Witam wszystkich serdecznie i na początku chciałbym zaprosić kapłanów, którzy nas oglądają, na rekolekcje kapłańskie, które poprowadzi ksiądz profesor Robert Skrzypczak. Myślę, że znane nazwisko, chętnie słuchany, czytany. Rekolekcje będą w Nałęczowie w dniach od dwudziestego drugiego do dwudziestego piątego listopada. Więcej informacji znajdziecie na stronie internetowej Szkoły Formacji Duchowej. Serdecznie zapraszamy. Temat rekolekcji to kapłan, prorok czy urzędnik. Do tego także nawiązuje dzisiejsza lectio divina, na którą chcemy zaprosić. Jezus będzie zmieniał nasze myślenie. To będzie rzeczywiście, mam nadzieję, wielka metanoja, pewien przewrót w naszym myśleniu. Co to znaczy być pierwszym? Co to znaczy dążyć do zaszczytnych miejsc i czy Jezus to w nas gasi, czy raczej chce, żebyśmy się w tej dziedzinie rozwijali na Jego wzór. Zapraszam na lectio divina. Serdecznie witamy Was w telewizyjnej lectio divina, dwudziestą dziewiątą niedzielę w ciągu roku. Ksiądz Józef Maciąg i ksiądz Robert Muszyński.
Witajcie, szczęść Boże.
Dzisiaj rozważamy Ewangelię według świętego Marka, rozdział dziesiąty, wersety od trzydziestego piątego do czterdziestego piątego. Jakub i Jan, synowie Zebedeusza, zbliżyli się do Jezusa i rzekli: Nauczycielu, chcemy, żebyś nam uczynił to, o co cię poprosimy. On ich zapytał: co chcecie, żebym wam uczynił? Rzekli mu: użycz nam, żebyśmy w twojej chwale siedzieli jeden po prawej, drugi po lewej twej stronie. Jezus im odparł: nie wiecie, o co prosicie. Czy możecie pić kielich, który ja mam pić, albo przyjąć chrzest, którym ja mam być ochrzczony? Odpowiedzieli mu: możemy. Lecz Jezus rzekł do nich: kielich, który ja mam pić, pić będziecie i chrzest, który ja mam przyjąć, wy również przyjmiecie. Nie do mnie jednak należy dać miejsce po mojej stronie prawej lub lewej, ale dostanie się ono tym, dla których zostało przygotowane. Gdy dziesięciu to usłyszało, poczęli oburzać się na Jakuba i Jana.
A Jezus przywołał ich do siebie i rzekł do nich: Wiecie, że ci, którzy uchodzą za władców narodów, uciskają je, a ich wielcy dają im odczuć swą władzę. Nie tak będzie między wami. Lecz kto by między wami chciał się stać wielki, niech będzie sługą waszym. A kto by chciał być pierwszym między wami, niech będzie niewolnikiem wszystkich. Bo i Syn Człowieczy nie przyszedł, aby mu służono, lecz żeby służyć i dać swoje życie na okup za wielu. Zderzamy się dzisiaj <laughs> z czymś, co jest bardzo obecne w naszym życiu, w świecie. Normalnym jest dążenie do pierwszeństwa, do bycia kimś ważnym, żeby w hierarchii społecznej nie być ostatnim, ale lepiej tym dominującym. To jest coś jakby oczywistego, że jest marzenie o karierze, żeby ci dwaj, Jakub i Jan, właściwie nie robią niczego zdrożnego.
I Jezus to pochwala. Mówi, kto z was chce być wielkim, kto z was chce być pierwszym, domyślnie jest to dobra rzecz, pożądać czegoś takiego. Niech naśladuje mnie po prostu. Ja wam daję wzór tej wielkości i tego pierwszeństwa.
A więc musi się jakby wywrócić, przestawić zupełnie pewien sposób pojmowania.
Musi się dokonać metanoja, czyli zmiana ich myślenia w ich głowach, ponieważ Jezus im proponuje zupełnie inny model wielkości i pierwszeństwa niż u tych widzą oni i my też, którzy zdają się władać nad tym światem, jak mówi Pan Jezus, nie?
Mamy ostatnie wersety. Ci, którzy uchodzą za władców narodów, uciskają je, dają im odczuć władzę, ci, którzy są wielcy. Nie tak będzie między wami. Ciekawe.
Ponieważ sam Jezus jako pierwszy pójdzie taką drogą i ją zapowiada w bezpośrednim kontekście poprzedzającym naszej perykopy. Dosłownie poprzednie dwa, trzy wersety mówią o tym. Po raz trzeci Jezus zapowiada, że Syn Człowieczy idzie do Jerozolimy, śpieszy się do Jerozolimy.
Będzie wydany w ręce arcykapłanów i uczonych w piśmie. Ci skażą go na śmierć, wydadzą go poganom na ubiczowanie, oplucie, znieważenie i ukrzyżowanie i trzeciego dnia zmartwychwstanie.
Czyli krótko mówiąc, w naszej jakby mentalności, ale też w naszej naturze jest tak głęboko zakodowany zupełnie inny model niż ten Jezusowy, że te trzy zapowiedzi męki, które poprzedzają nasz, naszą perykopę, jakby pokazują, że po pierwsze, kiedy była pierwsza zapowiedź, no to pamiętamy, jak Piotr wziął Jezusa na stronę i go upominał, że nigdy to na ciebie nie przyjdzie. Za drugim razem oni milczą, jakby <laughs> nie chcieli w ogóle niczego słyszeć, a teraz po trzecim razie yy, robią właśnie to.
Ci dwaj wybrani, ulubieni można powiedzieć uczniowie wraz z Piotrem, których Jezus zabiera ze sobą i na górę przemienienia i potem zaprosi ich ze sobą na modlitwę, tę ostatnią do Getsemani.
Do Getsemani.
Ci dwaj właśnie podchodzą do Niego tak jakby nie usłyszeli tego, co Jezus mówi właśnie o ukrzyżowaniu, o tej drodze chwały Syna Człowieczego, która jest zupełnie inna niż droga chwały i władzy, jaką wybierają władcy tego świata. I yy, proszą, upraszczając trochę, mówiąc bardzo kolokwialnie, chcemy być ministrami spraw wewnętrznych i spraw zewnętrznych po Twojej prawej, lewej stronie, w Twojej chwale. Piękne jest to, że chcą być blisko Jezusa, że na tym im tak bardzo zależy. To jest mocno podkreślone, prawda? Daj nam, abyśmy byli w Twojej chwale po Twojej prawej, po Twojej lewej stronie. Nie? To jest piękne z jednej strony.
Ja widzę problem taki, że kiedy zaczynamy się nawracać i zaczynamy rozumieć, że, że nie chcemy iść drogą światową, a więc dominować nad innymi, odkrywamy drogę chyba nie do końca prawdziwą, bo na przykład u siebie zauważyłem, że skoro nie mam być pierwszy, ten dominujący, to usuwam się gdzieś tam w cień i myślę, że być pokornym to znaczy być tym takim rzeczywiście ostatnim, schować się i zniknąć, i że to jest pokorne.
Zniknąć. Chyba dwie skrajności tutaj mamy, których trzeba unikać. Obu.
A więc efekt jest taki, że przestaje się rozwijać.
Pan Jezus mówi, bądź pierwszy służąc.
I to dopiero daje ci rozwój.
A to oznacza pewną inicjatywę, gotowość, żeby zauważyć jako pierwszy zakasać rękawy, prawda, do tej służby.
Kiedy nie wyrzekasz się, czyli nie wyrzekam się tego pragnienia, czy tam dążenia do do bycia pierwszym, czy nawet największym. Ale to, co powiedziałeś, jest odpowiednia droga. I teraz odkrywamy drogę Jezusa. Jak robiliśmy skrutację, odkryłem, że z tego miejsca bardzo jakby jest prosta droga do wieczernika, który będzie za chwilę, do trzynastego rozdziału świętego Jana, gdzie Jezus przepasuje się prześcieradłem, zdejmuje szaty i umywa uczniom nogi. I tutaj ten opór Piotra, że nie będziesz mi umywał nóg, ale to, co takie odkrywcze jest naj, najbardziej, nie? Że ten fragment, ta, ta, ta scena z wieczernika nie mówi o pokorze Jezusa, tylko faktycznie o Jego naturze. Że natura, że, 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 że naturą Jezusa Chrystusa jest być sługą, wręcz niewolnikiem.
I pierwszy werset trzynastego rozdziału mówi, skąd to się bierze. Umiłowawszy swoich, którzy byli na świecie, do końca ich umiłował.
A więc y, to nie jest tak, że ja się czuję potężny i mocny, ale teraz robię rzecz pokorną, czyli zniżam się do tych biedaczków, ale Jezus faktycznie czyni się sługą, a nawet niewolnikiem, umierając na krzyżu, jak, jak niewolnik.
Niewolnik to ktoś, kto należy ciałem i duszą do drugiego, prawda? Jest do jego dyspozycji bez reszty, prawda?
I, i dlaczego to robi? Bo umywanie nóg należało przy ucztach, należało właśnie do niewolników. I dlaczego Jezus to robi? Bo chodzi o tę relację przyjacielską, kiedy mówi, nie nazywam was już sługami, ale przyjaciółmi, bo ta relacja przyjacielska prowadzi do, po pierwsze, zrównania, zrównania yy, Jego z uczniami, żeby jesteście moimi przyjaciółmi, bo powiedziałem wam wszystko, co, co usłyszałem od mojego Ojca, i żeby też tę równość wprowadzić między uczniami. Niech jeden drugiego nie nazywa
Mistrzem, yy, nauczycielem, ojcem.
ojcem. Oczywiście w odpowiednim sensie. Tu nie chodzi o to, że to przekreśla hierarchię, ale chodzi o, o to, to, ten fundament, o podstawę, nie? Kiedy później, powiedzmy, święty, któryś ze świętych biskupów, już nie, nie chcę tutaj, mówił, że z wami, dla was jestem biskupem, ale z wami jestem chrześcijaninem, nie?
Owszem, Jezus pokazuje po prostu rzecz najistotniejszą w swojej misji, że On owszem idzie do Jerozolimy zakrólować, idzie po zwycięstwo, ale to zwycięstwo nie dokona się na sposób władców tego świata, przez przemoc i dominację, przez wymuszone posłuszeństwo. Dokona się natomiast przez ofiarę z samego siebie, poprzez po prostu taką miłość, która właśnie staje się bezbronna wobec drugiego człowieka i bierze na siebie konsekwencje grzechu zła drugiego, by odnieść zwycięstwo nie na poziomie jakimś politycznym, ale na poziomie dużo głębszym, w sercu człowieka.
Patrz, i, yy,
Że człowiek zostanie pokonany przez miłość Jezusa bez odbierania mu wolności.
patrz, i jest ta właśnie równość, nie? Że yy, służąc, dźwigasz tego drugiego do, do jakby do, do, do poziomu przyjaciela. Yy, I czynisz jeszcze tego jednego, drugiego i trzeciego nawzajem przyjaciółmi, mówimy braćmi, nie? To jest kapitalne, bo to mnie dosłownie napędza do, do tego, żeby być, czy wchodzić w tę misję Chrystusa sługi, czy, czy nawet niewolnika, nie? Chrystus diakonos. Właśnie w tym celu, nie? Że czynię się tym jakby ostatnim albo nawet najmniejszym, sługą wszystkich, niewolnikiem wszystkich, bo to prowadzi do wydźwignięcia i, i, i do równości.
Pamiętamy ten rok, rok miłosierdzia i logo roku miłosierdzia, prawda?
Kapitalne.
Dobry Samarytanin i człowiek cierpiący, który zostaje podniesiony do takiego stopnia, że jego twarz jest na równi z obliczem tego miłosiernego Samarytanina, czyli Chrystusa. Mają wręcz jedno wspólne oko na tym wizerunku, to znaczy, że patrzą razem, prawda?
Kapitalne.
Rozumieją jedno, pragną jednego jakby, nie? Patrzą w jedną stronę.
Dotknijmy jeszcze y, tego pytania, które stawia, czy rozumiecie, o co prosicie?
Więc to jest znowu piękne u synów Zebedeusza, że oni przybiegają do Jezusa ze swoimi pragnieniami, intencjami, bo tylko w ten sposób moż, mogą się skonfrontować tym, z tym, czego chce ich nauczyć Jezus, prawda? Poprzednio, kiedy, przy drugiej zapowiedzi męki, uczniowie tyle się nauczyli z reprymendy, jaką usłyszał Piotr przy pierwszej zapowiedzi, że milczeli jak grób po prostu, nic się nie odzywali, kiedy nie rozumieli zapowiedzi o krzyżu i nie odzywali się również, kiedy Jezus chciał ich sprowokować do rozmowy pytaniem, o co się pokłóciliście. Bardzo podobna sytuacja.
Tutaj natomiast oni jakby wychodzą z tego biernego oporu wobec Jezusa poprzez milczenie, żeby zachować w sobie swoje oczekiwania względem Niego, żeby ich jakby nie utracić, żeby Jezus ich im nie wymiótł, prawda, jednym konkretnym zdaniem z ich głów i nie chcą usłyszeć czegoś, co by im popsuło ten obraz i ten model jakby Mesjasza, który pielęgnowali w swoich głowach wraz ze wszystkimi oczekiwaniami względem Niego, kariery politycznej, zwycięstwa jakiegoś może militarnego czy czegokolwiek. Przychodzą, konfrontują się z Nim i to jest piękne. Panie Jezu, chcemy, żebyś nam uczynił to, co my chcemy.
Co my chcemy?
Jakby chcą od Jezusa wyłudzić obietnicę, że co, cokolwiek to będzie, to ja wam to uczynię. To, ale to tak zrobił pijany Herod Antypas wobec Salome, córki swojej konkubiny, prawda? Cokolwiek mnie poprosisz, dam ci nawet połowę. Pan Jezus tak nie robi. Pan Jezus jest, reprezentuje inny model króla, prawda, i mistrza, nauczyciela.
Dokładnie.
Zaprasza ich do rozmowy, do szczerości i oni są piękni w tej szczerości, prosząc yy, o coś, w czym miesza się coś pięknego, już wspominaliśmy, to bycie jak najbliżej Jezusa, a z drugiej strony yy, yy, jakaś myśl o karierze, o, o czym też wspomniałeś, o tym dominowaniu, panowaniu doczesnym, ziemskim, na wzór ziemskich władców. Jezus po prostu ich prowadzi dalej, oczyszcza ich, pytając, czy jesteście gotowi wejść ze mną w tę chwałę, którą mam objąć jako Syn Człowieczy, jako cierpiący sługa Pański, który przez ofiarę z samego siebie, przez cierpienie i śmierć właśnie objawi swoją chwałę, swoją wielkość, swoją, swoje zwycięstwo nad ludzkimi sercami.
Zobacz, prowadzi ich później, tych dwóch z Piotrem, do Getsemani, gdzie oni nie są w stanie się modlić właśnie tą modlitwą Jezusa.
Ale to są właśnie ci dwaj, prawda, o których, których on pyta, czy możecie pić kielich, a potem on sam z tym kielichem właśnie staje wobec Ojca, mówiąc: Ojcze, oddal ode mnie ten kielich, kielich męki, ale nie, nie to, co ja chcę, lecz to, co Ty.
Tak.
Tutaj właśnie mamy takie antidotum na, na nasze oczekiwania, nasze chcieństwa względem Jezusa, żeby posłużyć się Nim do realizacji naszych planów. Chcemy, żebyś nam zrobił. I zaprasza ich, zwracając się do Piotra, ale wszyscy trzej to słyszą, jednej godziny.
Nie mogliście czuwać.
Myślę, że ja kiedy rozważałem to słowo, odebrałem to bardzo konkretnie, że to jest zaproszenie, żeby z Jezusem czuwać jedną godzinę dziennie, starać się przynajmniej, nie zawsze pewnie to wyjdzie, Ucząc się w ten sposób czuwać przy nim, po to, żeby być gotowym na godzinę decydującą, godzinę próby, kiedy będzie trzeba stanąć wobec prawdziwej próby, żeby wtedy nie, nie zdezerterować.
Ostatecznie, ostatecznie Jakub był pierwszym z apostołów.
Który poniósł męczeństwo. A Jezus, a, a Jan poszedł najdalej w naśladowaniu Jezusa w jego męce, bo stał najbliżej krzyża, o, tuż obok matki, mówi o tym Jan, kiedy pozostali uciekli, prawda? Więc poszedł bardzo daleko.
Więc, moi drodzy, spróbujcie wejść głęboko w to słowo, bo my naprawdę staramy się, nawet jeśli chcemy służyć innym, to z pewnej pozycji, z pewnej wysokości, to pokornie się zniżamy, ale ten drugi jest jednak niżej, mimo wszystko. Tymczasem Jezus nam, nam pokazuje zupełnie inną drogę, że On się czyni naprawdę niewolnikiem, to jest Jego tożsamość i dzięki temu czyni z, z nas swoich przyjaciół i przyjaciół między nami.
Myślę, że każdy z nas spotkał kogoś takiego w swoim życiu, kto na twój widok, kiedy stajesz w progu, po prostu wstaje i zaczyna ci służyć. Nie żeby coś pokazać, nie z westchnieniem czy grymasem, że no muszę się jakoś zająć. Jest to w naturze takich osób. One po prostu istnieją służąc. Służą, służenie jest ich naturalnym sposobem istnienia. Ci święci i bezimienni wzięli to od Jezusa.
Dobrej niedzieli wszystkim życzymy. Zapraszamy do głębokiej medytacji i wejścia na taką drogę. Ksiądz Józef Maciąg i ksiądz Robert Muszyński.
Oby nam się udało.